Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, Orędzie Maryi, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Droga córko, dziękuję, że posłuchałaś mego wezwania w swoim sercu. Ja jestem matką bolesną z powodu śmierci mego syna, który jeszcze dziś jest krzyżowany przez ludzi i przez fałszywych pasterzy. Pocieszajcie me serce matki. Widziałam, jak mój jedyny syn umierał ukrzyżowany, i ja z nim. I jeszcze druga boleść, kiedy był składany w grobie, zamknięty kamieniem, i czułam się osamotniona. Lecz jednak, choć pamiętam jeszcze, jak na krzyżu powiedział: niewiasto, oto syn twój, i tam zostałam matką was wszystkich, zachowywałam ból w mym sercu i w milczeniu, w ciszy. Teraz, dzieci moje, pocieszajcie mnie modlitwami, tak jak ja pocieszam was, kiedy mnie wzywacie. Teraz zostawiam wam moje matczyne błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.